Rozważania adwentowe.
W dzisiejszym czytaniu z drugiej księgi Samuela słyszymy słowa, które Bóg mówi do Dawida. Czy ty zbudujesz mi dom na mieszkanie? I ciekawym jest to, że teraz w tym czasie budujemy szopki, stajenki, miejsca, w których tak naprawdę nikt z nas nie chciałby mieszkać. Stare, rozpadające się, brudne, różne zwierzątka w środku. I co to znaczy? Że Pan Jezus przychodzi zamieszkać właśnie tam, gdzie nikt nie chce przyjść. On przychodzi do mojego serca tam, gdzie może jest brudno, zimno, gdzie wieje wiatr. Przychodzi do mojego serca, do Twojego serca tam, gdzie nie możemy zaprosić żadnego człowieka. I On nie cofa się, nie zastanawia. Przychodzi właśnie tam, bo wybiera to, co biedne i słabe. I budujemy tą stajenkę właśnie, aby zobaczyć w niej siebie. To ja jestem tą stajenką, mimo że krzywą, biedną, ale jest w niej Jezus. Dlatego jest piękna. Zastanów się dzisiaj, co jest Twoją biedą, Twoją nędzą i podziękuj za nią Jezusowi. I lepiej jest nie ukrywać swojej biedy, aby Jezus łatwiej mógł ją znaleźć. Wtedy staniesz się stajenką obecnością Jezusa. Niech to, co przeżywamy w tych dniach, stanie się takim drogowskazem na rok jubileuszowy, tym doświadczeniem wielkości miłości Boga w naszej kruchości. A dzisiejsze czytanie z Księgi Samuela kończy się słowami: Także Tobie Pan zapowiedział, że sam Pan zbuduje Tobie dom. Błogosławionych świąt.